Dzień dobry. Ile tam koni jest?
Zmierzamy w kierunku integracji z patronami.
Bajera. Bo za chwilę będziesz miał tutaj obywatelskie zatrzymanie. Dobra, włącz nagrywkę. Synchron od Venoma numer jeden, kur... Głupi. Repeta. Dzięki! Zrobili trzodę i jadą. Jedziemy na ten, na Maka, nie?
Tak. Tak.
Okej, okej.
No to ma V.
Ktoś stawia? Hehehe. Jest dzisiaj z nami Adrenalinka. Siema. Jest z nami Jaworek. Z fucią piękną. <laughs> Jest z nami Łukasz C B R. Siema. <laughs> Jest z nami patron Kamil, z którym też właśnie dzisiaj melanżowaliśmy. Jeździ na pięknej Z X sześć R, jak widzicie. Fajny motocykl. Jest z nami też patron Seba. Na Sradziku. Piękny klasyk, niebieściutka strzała, no i Suzuki wiadomo. Jest kolejny z nami motocyklista Siemka, Michał C B R.
Siemka. Dokładnie.
Na Hondzie F cztery. Repeta.
Jaka jest cztery dziewięć dwa dziewięć, ty?
Tu chyba specjalnie czekałem, aż zareagujesz. <laughs>
F, F cztery była prędzej.
Wiem.
Ja czekałem, aż się poprawi, nie? Ale to marny przypadek.
No co ty? Jest z nami Dany, chyba na najpiękniejszej, na najpiękniejszej R sześć w powiecie. Ty,
E, na, pe na pewno jedyna w tym gronie <laughs> Yamaha.
ty, ale powiem ci, że nieźle podkradłeś pomysł na szybce z Instagramem.
Dobry jest, nie?
Nieźle.
Ale patrz. E, ściąg, ściąga repety.
Z drugiej też masz. Aha, tak.
<laughs>
Ale to masz od tego? Od e, Zebzdy?
A jak?
To nieźle Venom załatwił.
Odbijemy w lewo tutaj, co może?
No to prowadź, bo ja nie znam aż tak Sierpca.
Ja też nie.
Ja też nie, ale blisko trzy czwarte ulicy. Każdy mi się skręci, bo tutaj ten liceum jest.
A, szkoda, że dzisiaj niedziela.
Tam miałem skręcić.
Ale do, do internatu się zjeżdżają.
A, a, a.
A, a gdzie ten, a gdzie to jest? Gdzie to jest? A tutaj?
No to po lewo. Uwaga, progi, tak. I Źle pojechaliśmy.
Czemu? Ja pier...
Ojejku, fajnie, że ta pogoda dopisała. I w ogóle na imprezie, że nie padało i...
O.
Troszeczkę.
Opa. Bajera. Proste. Kamil już ma kumpla.
A, ścigać się będą.
A nie, da radę ta kawa? Ojejku, i tu w prawo? Ta.
Tak. Prawa i na lewo.
Ty, ale powiem wam, kiedyś się z takim Passatem na Płocku łapałem i chłop mnie zaskoczył, nie? Bo miał tam nieźle, z trzysta pięćdziesiąt, z czterysta koni.
O, może R trzy sześć albo coś takiego.
To był normalny Passat, jakbyś patrzy, popatrzył na niego, to wyglądał za jakieś dziesięć tysięcy złotych, więcej byś za to nie dał.
A widzisz, czyli jakiś coś gównięty.
A, a taka repeta tam była, serio, mówię ci, że zaskoczony w ogóle byłem, nie? Słab pewnie jakiś zrobiony silnika i tyle. Od Suzuki pewnie włożyli silnik i tyle.
A.
Wczoraj to była impreza integracyjna, a raczej dzisiaj się skończyła.
Agent przyjechał, ochoty narobił na jazdę.
Ta, agent nas odwiedził.
Chociaż widać ręce trzęsły, trzęsły jak zobaczył agenta na motorze.
Kurde. Nie agenta, tylko Hondę jego.
Taki serial jest, dom z papieru.
A, ty, ale generalnie ja pomyślałem sobie, żeby na kombinezony założyć te stroje do mórz papieru. To byłoby dobre.
I na co chcesz robić napad? Na Maka?
Na przykład. Testo dzwoni na police. Łup, łup.
Też to dzwoni?
No, testo dzwoni na police.
Tak, ty, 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 ty. Halo? <laughs> Uprzejmie donoszę.
Ta. <laughs> Słuchaj, bo za chwilę będziesz miał tutaj obywatelskie zatrzymanie. Jak tam w ogóle, Michał, ten wczorajsza podróż w jedną i w drugą, spoko? Jechało się?
Zajeb... Nie, zajebiście, wszystko spoko.
Okej. Nie no.
Zmarzli, nie zmarzli? Nie, ciepło było.
O, dobra. Pr Do tyłu. Masz czachę większą chyba. O, stój.
O, milicja przyjechała.
Dzień dobry. Nie, przyjechaliśmy sobie zrobić zdjęcie i uciekamy.
Aż bym się chętnie zapytał, ile on ma koni pod machą.
Może go się złapiemy na światło.
No, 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 no.
I believe I can fly.
Jak tam, mordeczko?
Zajebiście.
<laughs>
Jak może być inaczej?
To.
Trochę ponagrywam tego sajcika.
Ty, no ja powiem ci, generalnie chcę do niego podjechać.
I się zapytać, ile ma koni.
Tak, tak.
No nie podjedzie to.
Ile tam koni jest? dwieście czterdzieści? dwieście czterdzieści?
A? A, blisko byłem.
A, trzysta dziesięć. No, trzysta dziesięć kuca.
No i co? Mówiłem, mówiłem, że trzysta ma. trzysta dziesięć?
Szanuję. No i ładne skillsy jazdy.
Co?
Szerokości. trzysta dziesięć kuca, ale zobaczcie, trzysta dziesięć koni i na sześćset nadal mało, nie?
Zależy którą. Na pewno była.
Siema, siema, jedziemy na imprezę. Zmierzamy w kierunku integracji z patronami Moto Addicts.
No witam serdecznie. Witam serdecznie.
Siemano.
Siemano, siema.
Siema.
Witam, witam. Siemaneczko, siemaneczko.
Siema.
Ile nowych, by zapomnieć się wszystkie chwile te, które są na niebo chcę. Tak zaczęła się wakacyjna przygoda. On był jeszcze młody i ona była młoda. W świetle księżyca.
A teraz przystępujemy do turnieju integ- drugiej integracji z patronami Moto Addicts wrzutki. I będą nagrody. Słuchajcie, dwie tury po sześć rzutów. Powodzenia. Piąte miejsce i takie nagrody otrzymuje Norbert.
Brawo!
Gratulacje.
To puszczam muzyczkę jakiś tam.
Czwarte miejsce.
Albo coś.
Taki zestaw nagród. Jawor!
Nie ma ja? <laughs> Podium! Trzecie miejsce. Zestawik. Łysy! Gratuluję.
A miał sobie komik kupić.
Drugie miejsce, bon na koszulkę i naklejeczka otrzymuje Adrenalin. I pierwsze miejsce, kufel z browarem otrzymuje Kamil. Gratulacje. Woda, bo ciężkie. <laughs>
Chłopy, ale powiem wam tak, nie? Ustawiliście się idealnie, bo zobaczcie, co tam jest i na jakich latach stoi. W ogóle nie bierze. Nie.
Ale ładnie buczą, nie?
No kurwa.
No.
Wściekłe są. Wściekłe.
Tyle osób, ja się stresuję.
Dawaj! Prezes, jedziesz!
Brawo!
Następny, proszę, następna.
A jak remis będzie?
No to będzie dogrywka. A potem karne. A wiesz jak karne? Jedna osoba staje
Nie. Karny to jest... Skubany grał.
Grał chyba.
O, panie.
Ale... siedemdziesiąt trzy.
Urwał. dziewięćdziesiąt osiem już. W pierwszej rundzie.
Ale widać, że raz już miał styczność.
No.
A, a wy w garażu macie!
No tak!
I wpadł kawałek.
Ja, zobacz!
Patrz! Patrz! Patrz co robi!
Ja pierdolę.
Ale urwał!
Ale gwiazda! Co to za gwiazda tam?
Zielony dywan. Złoto! Oje, szatan! <laughs>